Siema, z tej strony Laymon, to jest The Final Station. Może po prostu wejdźmy do gry. Generalnie jest to taka gra indie survivalowa od twórców, no może nie od twórców, ale tego samego wydawcy, nabój małokalibrowy, co Hello Neighbor. I generalnie jesteśmy sobie takim gostkiem i przewozimy pasażerów pociągami przez stację pełne zombiaków. Okej, tylko rzeczy, które się podświetlają, mogę lutować. Papierosy, nabój małokalibrowy. Jeszcze generalnie nie wiem, jak to działa. W sensie, o co do końca tu chodzi. Czekaj, tu jest jakiś secret jakby. Mogę tu zejść. Zaraz, co? Czy tutaj jest jakiś deep lore albo coś? Dobra, może po prostu wejdźmy tu, sprawdźmy. Okej, czyli mamy... A, tu nie mogę zejść. A jednak mogę, jeżeli kliknę S, ale dlaczego tu są jakieś podziemia? Co ja tu mogę znaleźć? Tu jest koniec, prawda? Jak spadnę, to nie będzie odwrotu. A, nie mogę spaść. Ale kim ty jesteś? Dobra, tu jest jeszcze zejście na dół. O, cię wżyć. 106. rocznica. A rozumiem, że to była moja jedyna opcja. Okej, więc jesteśmy z powrotem. Dobra, idziemy dalej. Może będę szedł powierzchnią. Mydło, monety, dobra. Tyle czasu, ile będę mógł. Nie jestem pewny, czy mogłem w tamtym miejscu zrobić coś jeszcze, bo postanowiłem pójść w dół, żeby spróbować nic nie przeoczyć. Żywność. Okej, także wychodzimy sobie. Gra jest w takim bardzo fajnym retro stylu. Muzyka też całkiem niezła, moim zdaniem, przynajmniej na razie. Taka się wydaje. Witam.
Wcześnie przychodzisz. Martin wziął wolne i gdzieś się ulotnił. Zastępuję go. No dobra. Kim jest Martin? I czy będzie jakkolwiek powiązany z fabułą? Czyżby tu się ulotnił? Whisky, okej. A ty sobie po prostu śpisz. No to ja nie przeszkadzam. Miłych snów. Generalnie świat po apokalipsie bardzo. Poszukiwani. Inżynierzy, mechanicy, budowniczy do pracy nad strażnikiem. Wymagane minimum 10-letnie doświadczenie, zapewniony kwaterunek w niższym sektorze. Metropole, posiłki, podwójna emerytura. Podania osadników nie będą rozpatrywane. Okej. Pytanie, czy my chcemy iść na to stanowisko. O, cześć. Ja mam dokładnie taką samą reakcję. Po wakacjach? Szefa nie ma w pracy, nie ma pośpiechu. Tu nie mogę coś zebrać. Będę zbierał wszystko, co mogę. Przechodzimy przez kible. Śrubki, szmaty. Pewnie jakieś rzeczy do craftingu. A, przebrałem się w swój strój. O, hej. Drzwi się chyba zatrzasnęły. Nie podglądam. Mogę przejść, dzięki. Czy to dobry pomysł? Znam lepszych maszynistów od niego. A co jeśli coś nie wypali? Spokojnie, będę mieć go na oku. James, słuchaj, to cholernie ważny pociąg. Wiem. Ech, tu mogę też coś przeczytać. Zbierać jakieś rzeczy. Wyższa Izba Metropole. Do wyłącznej wiadomości Paula Andersona, dyżurnego stacji w Bedford. Dyspozycja szyfru rozprzęgającego 2352. Okej, mam zapisany ten szyfr. Witam. Generalnie, sorry, że przerywam, ale jak na moje gra jest bardzo podobna do Escapistów, mimo że nie jest zrobiona przez to samo studio, ale no dobra, może jest troszeczkę bardziej zubożała, ale ma, w sensie pod względem graficznym, ale ma to swój urok. Gdy wygrzewałeś tyłek, wprowadzono nowe sprzęgi. Dyżurny zostawił szyfr w biurze. Wprowadź go za pomocą panelu przy pociągu, ale ja już go mam. W trakcie podróży zdam więcej szczegółów.
I se znikł, tak o. To jest normalne, prawda? Więc zaczynamy naszą historię. No, ciekawe kable. 2, 3, 5, 2. Proszę bardzo. Wjeżdżamy. To totalnie tak działa, pamiętajcie. Okej. Apteczka 2 na 10, żywność 3 na 10. Bateria, wykorzystanie. Okej. Operatorzy, maszynista. Zapasowe wytwarzanie. Jak rozumiem, to jest cała mapa poziomów. No mogę źle rozumieć. Układ chłodzący. Tu pewnie będę musiał wszystko sprawdzać. Często coś się psuje. Musisz go obsługiwać manualnie. Jak się przegrzeje, nie będziemy mogli jechać. Zdrowie, głód, młodszy inżynier. To jest co? Układ jezdny. Musimy to dostarczyć do Willstream. Jazda zajmie jeden dzień, powrót też. Wszystko to wynagrodzimy, brzmi świetnie. On cały czas gada, czy to jakieś randomowe kwestie? Nie wiem. What? Coś się spaprało, czy... A, tu się coś spaprało, okej. Z tym, że mam to po prostu przesunąć na dół. Okej, dobra. Pamiętasz wypadek w XLR5? Masakra. Żadna nie mogła puścić tego płazmu, ale jaki krajobraz się od razu zmienił na taki bardziej apokaliptyczny. Okej, jesteśmy na miejscu, z tego co rozumiem. Okej, czyli nagle się przymagnesowywujemy. Okej, czyli już mogę jechać dalej, iść. Spóźniłeś się, no. Korki były, no. Ekspres dziś nie kursuje. Zostaje nam ta oto kupa złomu. O, witam kolegów po fachu. Tu zgaduję, że będzie gdzieś kod. O, zamknięte.
Hej, cześć. Jak tam wakacje? Aha. <laughs> Nie posiadam szyfru, ma go szef. Wyskoczył na obiad. No to świetnie. Poczekaj tutaj albo odszukaj go w mieście. Nie mógł daleko pójść. A ty co mi powiesz? Przy tych szyfrach mamy dwa razy tyle roboty. Banda durnych urzędasów. Okej, czy coś możemy tu przejechać właściwie? Okej, z wami nie mogę rozmawiać. Tego nie mogę otworzyć. To jest szyfr. Jestem na chorobowym. Ten nowy ekspedient ma dwie lewe ręce, zmień go. Okej, kibelek. Okulary z nim znalazłem. Nie teraz, dobra. Jak nie teraz, to nie teraz. No ale jeszcze... Mamy problemy z łącznością z zachodnim wybrzeżem. Nie otrzymujemy odpowiedzi z obszaru granicznego pierwszego kontaktu. Czekamy na więcej informacji. Już myślałem, że to szef jakiś zezgonowany siedzi. Pobudka 6:40, 1 litr mleka, 8-kilometrowy bieg. Powtarzać codziennie. Jakiś program komputerowy. Tak? Dlaczego mnie pan nachodzi? No, szukam szefa. Nie wiem, jakiej jest płci. Nie wiem, czy wchodzenie wszędzie... A, nie wejdę tu. Ale mogę wejść tu. Nie umiem przemówić Adamowi do rozsądku, jest jak jego ojciec. Co teraz? Musimy znaleźć inny kanał. Wiem, że to duża partia, ale będziemy urządzeni do końca życia, jeśli zdołamy ją wywieźć z Ristolu. Co wy kombinujecie wszyscy? Zejście w dół. Może tym razem nie napadną mnie tu zombiaki. Co do diabła? O, auto. Przewody i whisky. Dalej jeszcze mogę przejść w podziemia. Przeflancowałem się tu z Morgenstern. Po to tylko, aby dokręcić dwie śrubki.
Okej. Rozumiem. Znaczy nie do końca, ale nie wiem, czy chcę Wszedłem się na sam koniec. W sensie na sam początek tej całej trasy. Masz tu coś? Klucz. O! Przepraszam, z głowy mi wypadło. Klucz jest w walizce. Szyfr znajduje się w szafce, ale niczego nie ruszaj. Mhm. Ta, masz rację. Wybacz. Czy możemy coś tu jeszcze znaleźć? Hej, prezesie. Poratujcie groszem na piwko. Jak tam chcesz. Uważaj na siebie, czasami na głowę spadają ludziom fortepiany. Ty chyba naprawdę za dużo wypiłeś. <laughs> Dobra, teraz trzeba się tylko wrócić tam. Okej, dobra, dwa... Znowu ten sam? Czy mi się wydaje? 2, 3, 2, 3. Dobra, wpisałem to chyba za szybko, ale i tak zadziałało. Belus 07. Ciekawy model pociągu. Może raczej nazwa. Okej, znowu trzeba pamiętać, żeby naprawiać jakieś rzeczy. W środku jeszcze gorzej. Mamy jakiś problem? Problem? Tak, co? Wariacie, jesteś głodny, rozumiem, że mam ci dostarczyć żywność. Trzymaj. Pieprzony pociąg. No, <laughs> gdzie pociąg? Rozkład nie zmienił się od 20 lat. Wiem, jeżdżę nim od 20 lat. Co tym razem się spaprało? Tu coś? Operatorzy online. Ale... Kurna, to się coś zepsuło. Czekaj, bo czym popsuł coś chyba. Nie, wszystko działa. A, teraz się coś tutaj zepsuło. Nie, tutaj chyba muszę napięcie zmniejszyć. Jest okej. Rozumiem, że tu nic się nie spaprało, tylko wyskoczyło jakieś powiadomienie. A, tu mogę sprawdzić ten.
Co się popsuło? A kto możliwe? No niestety też nie wiem, bo nie słuchałem. Naprawiałem wasz zasrany pociąg, na który narzekacie. Dobra. Ciekawe, czy jakbym tego... Znaczy zgaduję, że to jest hamulec, ale... Gdybym tego nie przycisnął, to czy coś by się stało? A, jak ja uwielbiam dźwięk deszczu. Ale ściszę sobie słuchawki. Dobra, a czy ja mogę przejść na przykład w lewo? Tym pociągiem. A, no dobra. Chyba że tak. Szmaty. He, he, he. Wyjeżdżam. Michael ma problemy z patrolem. Hej. Witaj. Szyfr? No tak, szyfr. Gdzieś tu była instrukcja, jak go wydrukować. Urzędnicy be like w Polsce. Daj mi krótką chwilę. Idź do miasta rozprostować kości. No myślę, że ubiór służbisty. Okej. O, widzę, że tu zaczyna się już dziać coś więcej. Przechodź przez bramkę. Szybko. Czyli jeżeli będę miał coś nielegalnego, to nie będę mógł wrócić. Posłuchaj. Wszystkie połączenia z południem odwołano. Muszę wrócić do domu, to bardzo ważne. Zapłacę, jeśli trzeba. Dziękuję. A, czyli to ja zbieram pasażerów w ten sposób. Oh my god. Już rozumiem. Bez konkretów. Jakieś wieści od rady? Pewnie już się ewakuowali. Ewakuacja? Bzdura. Ach. Dobra, możemy przejść dalej. Jak się tam dostaniemy? Co? Nie, na północ. No niestety. My jedziemy na południe. I co? Środki... Zaraz. Mogę to kupić, czy...
Okej, więcej nie kupię, ale nie zamierzam też nic sprzedawać, bo żywność się chyba przyda nam, żeby karmić naszych podróżnych, bo jak widać najlepiej to chyba nie jest w tym świecie. Powtarzam, kasa jest zamknięta. Tak. Wszystkie połączenia. No, wszystko odwołują. No, PKP pełną parą po prostu, no. Rozumiem to aż nadzwyczaj dobrze. Dzień dobry. Pańskie zamówienie? Nie ma tego w menu, przepraszam. No trudno. Tu coś znajdę. Monety i mydło. Kolego, zapytaj na kuchni, gdzie podziewa się mój stek. I mogę się właściwie zapytać, czy tu nie ma nic do zebrania. Byłoby ciekawie. Nie, nie mogę. To ty zamówiłeś potrójnie wysmażony stek? Przygotowuję go ponad godzinę. Okej. A, czyli mogę do niego wrócić? Wiecie, tak niby... Wiem, że to jest prosta gra i pewnie nie ma tu takich skomplikowanych rzeczy, no ale... Wiecie, o co chodzi. Tam tylko szczur biega, prawda? Czy tam inna mysz. W podziemiach też można znaleźć ludzi. Witam. Nie, nigdzie nie idę? Chyba to powiedział. To chyba jakieś błędy w tłumaczeniu były. Mogę zabrać ubranie, odzież robocza. Pieniądze też są ważną kwestią tutaj. Co ci się stało? Cichosza. Nie wygadaj się o mnie. Coś tu śmierdzi. Nie wierz wojsku. No, coś... Przechodź szybko. No dobra, ale... O co tu chodzi? Czemu tu są uwięzieni ludzie? Czy to jest, nie wiem, jakaś zła korporacja? Holy shit. Stój! Co tutaj robisz? Eksploruję i zastanawiam się, co wy robicie. Jako pracownik kolei nie masz tu żadnych praw. Jeśli jeszcze raz cię ujrzę, skończysz w worku. Mogę to tu przejść? Mogę. Chore. Że to jest jakaś zła korporacja, która chce wszystkich Wygrzmocić. 7, 8, 3, 6, tak. Hej, zaraz 7, 8, 3, 6. Świetnie i jedziemy dalej. Zobaczmy, co się stanie tym razem. Także widzę, że... Czemu zlikwidowali wszystkie prawa? Co? A, wszystkie połączenia. Nieważne. Dzień dobry, żywność, proszę bardzo. Proszę nie... To był dworzec centralny. Dworzec centralny w Metropolite? Nie nadążam tego czytać. Jest tylko dla tutejszych. Gówno, prawda. Też to słyszałem. Nawet osadników nie wpuszczają. Nonsens. No, co się zrąbało, przepraszam. Dobra, wszystko jest ok, naprawione. Nie wiem, coś jest w tych prostych grach, że ja tak lubię w nie grać. Szczególnie jeśli są dobrze zrobione i mają jakąś taką historię. Nagroda 160? Czy to jest nagroda za ich... Czy to strzały? Co się dzieje? Też bym chciał wiedzieć. Co się zrąbało? Gdzie się coś zrąbało? A nie. Maszynista James Biddle online. Czyli on gdzieś jest w pobliżu, zgaduję. Dobra. Przybyto? Dobra. Czemu słyszałem strzały? Czemu tu jest tak ciemno? Nie wygląda dobrze. Stacja rezerwowa. Akt ukończony. Żyje. Zysk 500 dolców, ok. Ocaleli pasażerowie 3. Bill Fringer. Dobra, myślę, że tutaj sobie skończymy, bo chwilę już nagrywam. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Trzymajcie się i do następnego, bo myślę, że co najmniej jeden będzie. Na razie.